Bardzo dużo mężczyzn jest postrzeganych jako niedostępni emocjonalnie z tego powodu, że są bardzo głębokimi introwertykami, to po pierwsze, a po drugie, nikt ich nie nauczył poruszania się po świecie emocji. Ja nazywam się Beata Mąkolska, wspieram w rozwoju osobistym i duchowym. Najczęściej osoby wysoko wrażliwe, empatyczne, introwertyczne. Jestem także autorką kart rozwojowych i książek. Jeżeli chcesz więcej informacji o tym, co robię, o sesjach, warsztatach, książkach czy kartach, to zapraszam Cię na moją stronę beata makolska kropka p l. Często, gdy pracuję z kobietami i wypływa temat relacji małżeńskiej, partnerskiej, relacji z chłopakiem, mm, okazuje się, że kobieta ma poczucie, że mężczyzna no, nie jest w stanie spełnić jej potrzeb emocjonalnych, nie słucha jej, nie, nie rozumie jej emocji, nie daje jej takiego wsparcia emocjonalnego, jakby chciała. W ostatnim czasie bardzo dużo pojawiło się w internecie informacji na temat narcyzów, toksycznych partnerów. Natomiast całkiem spora ilość mężczyzn, o których mówi się, że są niedostępni emocjonalnie, to są mężczyźni, którzy są po prostu bardzo głęboko introwertyczni. To po pierwsze, a po drugie, których nikt nie nauczył poruszania się po świecie emocji. <laughs> Ja bardzo lubię pracę z takimi mężczyznami, bo oni są otwarci, oni chcą to poznać, po prostu nawet nie wiedzą, od czego zacząć. I bywa, że spokojna przewodniczka, w którą to rolę wtedy wchodzę, jest dla nich jak otwarcie pewnej księgi, z której oni mogą przeczytać i zrozumieć, o co tak naprawdę chodziło tym i jego na przykład partnerkom poprzednim, czy jego żonie obecnej, tak? <laughs> Także to jest bardzo, bardzo specyficzne. Ale dzisiaj filmik mm, o tym, jak to rozróżnić, czy ten twój mężczyzna to jest mężczyzna emocjonalnie niedostępny, bo jest głębokim introwertykiem i nikt go tego wcześniej nie nauczył. I jeżeli ty jesteś mężczyzną, myślę, że po tym, co powiem, też możesz się w tym zorientować. Także przede wszystkim to jest taki mężczyzna, który nie unika rozmów o emocjach, bo uważa, że to jest głupi temat, tylko on nie wie, jak się po tym poruszać. I jeżeli kobieta jest bardzo rozemocjonowana, to ona jest tak bardzo w tym, co ona czuje, że ona tego nie widzi. Ona nie widzi tego zagubienia mężczyzny, jego nieporadności, tak bym mogła nazwać. Oczywiście nikogo nie chcę urazić.
Ale tak zazwyczaj jest, że mężczyzna się czuje w tym nieporadny. On nawet chciałby coś zrobić dla tej kobiety. On naprawdę chciałby, ale on się czuje przytłoczony i zalany skalą jej emocji. To jest tak, jakby to ona to wylała na niego i on nawet nie bardzo wie, jak zareagować. Więc często reaguje milczeniem, często wycofuje się, ale uwaga, i to jest bardzo ważne, to jest wycofanie, bo on nie wie, co ma zrobić, a nie wycofanie, bo jest wrogo nastawiony. Taki mężczyzna też raczej nie używa y, słów, które mają na celu y, poniżenie ciebie jak kobiety, czy, y, czy przekonanie ciebie, że jesteś jakaś nienormalna, tak? On może użyć słów przesadzasz, bo zazwyczaj to słyszą wysoko wrażliwe osoby jako dzieci, więc bardzo jest prawdopodobne, że tutaj ten mechanizm będzie ci się odtwarzał, bo jeżeli to słyszałaś jako dziecko, no to może ci to powtarzać partner. Natomiast on nie próbuje z ciebie zrobić wariatki, tak? On, on rozumie, że ty masz problem, ale nie próbuje z ciebie zrobić wariatki. To ciężko mi jest o tym powiedzieć, ale zwykle kobiety, które są w tych tak zwanych toksycznych ym, związkach, to w momencie, kiedy one próbują porozmawiać o jakimś problemie, o czymś, co je emocjonalnie gnębi, to z drugiej strony napotykają na bardzo duży mur i takie stwierdzenie, że ty jesteś nienormalna, ty jesteś wariatką, weź ty idź się lecz, no tylko psychiatry. To, to niemalże są takie słowa używane. Natomiast mężczyzna, który jest tak zwany niedostępny emocjonalnie, bo nikt go tego nie nauczył, nie będzie próbował z ciebie zrobić wariata. On może uciec, bo nie wie, jak się zachować. On może uciec, bo jemu jest samemu ciężko udźwignąć to, że on nie wie, co on ma zrobić. Większość mężczyzn, słuchajcie, nie miało przyzwolenia, gdy byli dziećmi, na bezsilność, bezradność, yy, na niewiedzę. I teraz, kiedy ten mężczyzna jest dorosły i jest z tobą w relacji i ty się zachowujesz tak, że ty nie jesteś w stanie na przykład sama udźwignąć swoich emocji, jest to dla ciebie trudne i, i to normalne, że oczekujesz wsparcia od drugiej osoby, ale tej drugiej osoby nikt tego nie nauczył. Czyli nie tylko ty nie umiesz udźwignąć swoich emocji, ale ten twój partner kompletnie nie wie, jak to udźwignąć. I powtarzamy sobie schematy z dzieciństwa, czyli jeżeli na przykład matka krzyczała, a ojciec wychodził do garażu, no to teraz ty wywalasz swoje emocje, a twój mąż włącza telewizor albo odpala komórkę. Albo... Po czym jeszcze to poznać? Jeżeli twój mężczyzna za jakiś czas przyjdzie z tym do ciebie, on coś przemyślał, przepracował, to od razu wiesz, że to jest bardzo głęboki introwertyk, który potrzebuje czasu. I wiele kobiet w momencie, kiedy czuje jakieś emocje, jest prowadzonych przez niecierpliwość, jest ta wewnętrzna presja, to jest często też bycie w tej pozycji wewnętrznego dziecka, czyli ja chcę rozwiązania na już, teraz, pomóż mi w tym momencie.
<laughs> I jeżeli mamy tego mężczyznę, jeżeli twój mężczyzna jest głęboko introwertyczny, no to on traktuje to wszystko, co mu mówisz, jak informację. I on potrzebuje czasu, żeby przetworzyć te informacje. Po prostu ma taki konstrukt, tak? Nie każdy będzie reagował od razu. I większość głęboko introwertycznych mężczyzn to wszystko zbiera, zbiera, potem procesuje i oni potrzebują mieć czas. Oni sobie odcedzają. Z tym mógłbym coś zrobić, z tym nie wiem, co zrobić. Jeżeli ta górka, nie wiem, co z tym zrobić, nie radzę sobie z tym, za bardzo urośnie, to taki mężczyzna czuje się po prostu fatalnie i porozumienie między wami y, będzie coraz gorsze, bo on zaczyna wątpić w to, że on w ogóle może. I jeżeli jeszcze ty mu dowalisz takimi słowami, ty mnie nie rozumiesz, ty nigdy nie wiesz, co ja do ciebie mówię, ty mnie nigdy nie słuchasz, no to to się pogłębia i wtedy wasze małżeństwo albo związek się tak rozchodzi. A introwertycy no różnie obudują się murem, zbudują sobie swój własny świat. Tu polecam ten film, który nagrałam na kanał, te mm, cztery zachowania, jakie przejawiają różne temperamenty, które przyczyniają się do niszczenia zwią- związku, tak? E, zamieszczę kartę. Mężczyzna, który jest niedostępny emocjonalnie, bo jest głęboko introwertyczny albo nikt go tego nie nauczył, nie nauczył go poruszać się po emocjach, on y, może wrócić do jakiegoś tematu po czasie, jak coś przemyśli. On będzie starał się ciebie słuchać, przynajmniej do momentu, w którym jego wewnętrzny dyskomfort jest do wytrzymania. On będzie ci dawał do zrozumienia, że jesteś dla niego ważna poprzez takie działanie, które on uważa, że w ten sposób to okazuje. Tym samym twój mężczyzna może nie, nie umieć rozwiązać twojego problemu emocjonalnego, ale na przykład pozmywa naczynia wieczorem. <laughs> Tak? I ja wiem, że to dla wielu kobiet nie jest tym, co one oczekują, ale dziewczyny, trochę szersze spektrum. Po pierwsze, ze swoimi emocjami warto, żebyś uczyła się pracować sama. Po drugie, jeżeli ty nie umiesz udźwignąć swoich emocji, to jak możesz tego oczekiwać od osoby, która nawet nie jest w stanie do końca powiedzieć, co się w tobie dzieje? Bo jeżeli twój partner jest wysoko wrażliwy, to on będzie czuł, co się w tobie dzieje. Ale jeżeli twój partner nie jest wysoko wrażliwy, to on nie ma zielonego pojęcia, co się tam w tobie dzieje. On widzi tylko kawałek na zewnątrz i on tego nie rozumie po prostu. A ty nie masz w danym momencie, w którym masz bardzo silne emocje, nie masz zasobów, żeby jemu to wyjaśnić, bo szargają tobą różnego rodzaju emocje. I często to porozumienie pomiędzy tobą a mężczyzną zależy od tego, czy ty nauczysz się pracować ze swoimi emocjami i czy nauczysz się szanować jego przestrzeń.
Ja wiem, to może brzmieć, jak znowu muszę coś zrobić dla niego. Wiele kobiet jest wściekłych o to, ale jak sobie popatrzymy na energię rodowe, to ona jest wściekła nie tylko za siebie, ale za swoją mamę, za swoją babcię i jeszcze dalej. No więc ten twój mężczyzna nie może ponosić odpowiedzialności za to, co się działo w twoim rodzie. To twoja robota, tak? Zajrzeć do tego. Natomiast w momencie, kiedy dajesz mężczyźnie przestrzeń, zaczynają dziać się cuda. Bo mężczyzna introwertyczny zazwyczaj, jak to mężczyzna lojalny, jak on sobie wybierze partnerkę, to on chce z nią być. Więc jeżeli ma możliwość i ma przestrzeń na to, żeby dokonać pewnych zmian, coś zrozumieć, otworzyć się, to on raczej będzie starał się to zrobić. Żeby było Wam łatwiej, <laughs> napisałam artykuł o tym, jak to troszeczkę rozróżnić, kiedy mężczyzna jest emocjonalnie niedostępny, bo nikt go tego nie nauczył, a kiedy można by było powiedzieć, że relacja już przybiera miano toksycznej i naprawdę zaczyna być niebezpiecznie dla Twojej energii. Tu zapraszam na moją stronę beata makolska kropka p l, w dziale blog są artykuły, link do tego artykułu o mężczyznach niedostępnych emocjonalnie zamieszczam też w opisie. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć.